Siema. Tutaj Kubiks i mały problem. Kamera mi się jakoś trochę... Jak się trochę zbliżę, to może lepiej mi widać. Dobra. Okej, kolejny vlog. Tak. Kolejny vlog. Tak, ten vlog. W tym vlogu raczej będzie kolejna informacja. Zrobiłem sobie troszeczkę wolne od robienia filmów. Po prostu są święta. I taka jest sprawa. Dzisiaj miałem sprawdzian. I niestety nie poszedł mi dobrze, ale nie dobra, nie będę o tym teraz mówić. Co by tu jeszcze powiedzieć? Tak. Pamiętam, była taka jedna fajna, fajna bajka anime, którą znalazłem sobie na YouTube wszystkie odcinki. Teraz sobie ją oglądam. No co, to było fajne. Ale co, szkoda, że tego już nie ma. Normalnie. Dobra, tak czy siak. Po Piratach z Karaibów dokończę tego. Dokończę Raymana, po Raymanie dokończę, co tam jeszcze mi zostało. A potem zaczynam nowy level, let's play. Z gry, którą chyba będę musiał zrobić ankietę, bo zrobię, pokażę 5 gier, pokażę kilka gier i po prostu będziecie pisać w komentarzach głosowanie, które mam zacząć. I to powinien być gra, którą dawno nie grałem, którą chciałem jeszcze raz zagrać. A i tak nie wiem, może sam wybiorę grę, albo wy mi wybierzecie, tak czy siak. Myślę, że to już koniec. Co? Już koniec? Nie. Kiepski pomysł. Dobra, to już jest koniec. <laughs> Dobra, serio, to jest koniec. Na razie wszystkim. Tutaj żegnam się z wami. Cześć. I czołem.